Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem piwo szkockie, o ile się nie mylę. Eee, nie, angielskie. Manchester. Eee, czyli zdecydowanie angielskie. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że to jest szkockie. W każdym razie mm, Seven Brothers e, Satin Stout, cztery i pół procent alkoholu. Czyli taki bardzo sesyjny. E, ładna etykieta, złoto-fioletowo-czarna. Cóż oni tu napisali? To piwo ma wszystko, co byś w ogóle chciał od stoutu. Chcielibyś, chcieliśmy, żeby było delikatne, z aksamitnym odczuciem w ustach i sporym palonym charakterem, zakończonym z odrobiną słodyczy. No i to właśnie żeśmy zrobili. To atramentowo czarne piwo z pewnością wyzwoli uśmiech na twojej twarzy. No cóż, mam taką nadzieję. W składnikach jest słód jęczmienny, owies i pszenica. Przejdźmy do piwa, które jest ciemnobrązowe. Tutaj troszeczkę widać. Wydaje się mętne. Piana w pierwszej chwili drobnopęcherzykowa, gęsta taka, wiecie, beżowa, z gęsta, kremowa, ale zaraz potem zaczynają się tworzyć najpierw średnie, później duże pęcherzyki i opada. No i niestety opadła, została tylko obrączka na szkle i tyle. Aromat jest przyjemny, palony, czekolada mleczna, mleczna czekolada, tak, kawa, do tego trochę owocowości.
Nieco może lukrecji. Lekka kwaskowość od tym ciemnych słodów. Nie no, jest przyjemnie. Fajnie. Fajnie, taka <clears throat> można by powiedzieć takie, takie macchiato słodkie w aromacie. Okej. Okay. Spróbujmy. Wasze zdrowie. cztery i pół procent daje znać o sobie. E, bardzo lekkie ciało. Nie jest wodniste, ale czujecie, że się zbliżacie do tej granicy. Palone, przyjemne. Ups. Przepraszam. E, bardzo ładnie rzeczywiście wchodzi, delikatnie. No i jest pewna taka aksamitność w odczuciu w ustach. Lekka kwaskowość, trochę kawy i czekolady. No ale tu właśnie jest bardzo lekkie ciało. Trochę paloności, ale ten finish jest właśnie taki kwaskowy, e, odświeżający, co dodaje jeszcze pijalności. No i gdzie jest ta niby ten słodki finish? No nie bardzo ma, yy, nie bardzo jest. E, poza tym nie ma zbytniej paloności. Nie ma takiej, powiedzmy, <clears throat> czekoladowej goryczki czy coś. Nie, tu w ogóle prawie goryczki nie ma. Takie trochę, wiecie, no, zastanawiające to piwo, ale sesyjne, przyjemne. Przy tym można posiedzieć, zdecydowanie. E, nie zamuli, jest przyjemne, delikatne. No ale czy to jest wszystko to, co byście chcieli od stoutu? No, Zależy jakiego, prawda? Miłośnicy Guinnessa powiedzą, że nie ma nic lepszego. A dla mnie Guinness jest po prostu wodnisty i chciałbym coś mocniejszego, gęściejszego od stoutu, prawda? No właśnie, e, także to jest taki fajny, sesyjny stoucik. Lekki. No kiedyś podejrzewam, że to był po prostu nazwane porterem, a nie stoutem. No bo stout powinien być mocny. Od samej nazwy. Ale tak, no to jest dosyć przyjemne piwo. E, to trzeba powiedzieć. Tylko na pewno nie każdemu wpadnie do gustu.
Ale nie jest zły, warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco, no a przez to nie, nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie też mnie swoim znajomym. No i jeśli chcecie wesprzeć mój kanał troszkę bardziej, możecie kupić mi wirtualną kawę, link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers.